Pan premier Jerzy Buzek sprawił mi wielką niespodziankę dzisiaj, przyjeżdżając z taką chęcią poparcia mojej kandydatury w wyborach do Sejmu. Ja bardzo króciutko i oddam głos panu premierowi. Pan premier ma wiele dokonań, działań, między innymi był szefem Parlamentu Europejskiego, premierem, ale na jedną sprawę chcę zwrócić uwagę. Był przewodniczącym i jest członkiem Komisji Przemysłu, Badań Naukowych
Energii.
i Energii. Bardzo ważnej komisji w kontekście potrzeb naszego regionu, ale w ogóle nawet w kontekście naszego kraju. Ona wiele będzie znaczyła w tym procesie, który się rozpoczął, ale o tym to już powie pan premier.
Tak, ta komisja zajmuje się jeszcze całą cyfryzacją. Te roamingi, które mamy za darmo, to także w tej komisji załatwiałem w zeszłym roku. Jest również małe i średnie przedsiębiorstwa, nawet techniki kosmiczne. A więc wszystko to, co stanowi o nowoczesności naszej gospodarki, a to tutaj w Turku jest szczególnie ważne i potrzebne. Pan Ireneusz Niewiarowski, z którym współpracujemy już kilkadziesiąt lat, właśnie dla spraw regionalnych przede wszystkim, bo <clears throat> to między innymi jego zasługa, że udało nam się przeprowadzić reformę samorządową, bo w tym samym czasie pracowaliśmy w polskim rządzie, on był w Sejmie wtedy. Te wszystkie działania po to, żeby uruchomić nasze małe ojczyzny, żeby obywatele w tych mniejszych, większych miejscowościach miały wpływ na to, co się dzieje, w jaki sposób wydawać pieniądze. To jest dzisiaj taki nasz największy kapitał rozwojowy. I ogromnie się cieszę, że mogę poprzeć pana Ireneusza Niewiarowskiego, bo działania dla Turku, także to, że mamy tutaj dzisiaj inwestycje w postaci firmy Kawasaki budujące,
No, ale to nie moja zasługa. Nie.
ale to nie, to są działania skierowane na inwestycje typu specjalne strefy ekonomiczne.
To,
To wszystko jest skutkiem tego, że dokonaliśmy reformy samorządowej, władze w Turku mogą podejmować decyzje. Taka strefa wymaga decyzji władz tutaj miejscowych w mieście Turku. Wymaga oczywiście zatwierdzenia także przez władze krajowe, ale wszystko zaczyna się tutaj. To są skutki, dobre skutki reformy samorządowej, w której byłeś od początku, w której działałeś. Ja to podkreślam, bo to ma ogromne znaczenie.
no, znaczenie samorządu absolutnie się zgadzam, natomiast myślę, że warto burmistrzowi złożyć gratulacje i tym wszystkim.
A to jest inna sprawa. Szkoda, że nie ma z nami burmistrza, bo Akurat dzisiaj jest w Koninie, jak się dowiedzieliśmy. Chcieliśmy tu być razem z nim, żeby go również niejako w jakiś sposób uhonorować, bo to od takich ludzi właśnie zależy rozwój miejscowości większych, mniejszych w naszym kraju.
Kosztuje umowę kampanii.
Ja jeszcze podkreślę, że warto mieć na uwadze platformę do współpracy regionów górniczych, bo cały region Konina, Turku to są rejony, które albo jest jeszcze górnictwo, albo są tereny postgórnicze. Należy je przekształcić po to, żeby młodzi ludzie mogli tu znaleźć pracę w nowoczesnych firmach. To właśnie w komisji, w której jestem, bardzo się staramy o to, żeby były fundusze na takie przedsięwzięcie. Ja sam wprowadziłem specjalną poprawkę, aby była możliwość współpracy regionów postwęglowych albo takich, które wychodzą z węgla i żeby można było realizować specjalne programy, żeby były również na to finanse. I pan Ireneusz Niewiarowski zaprosił mnie tutaj pół roku temu i spędziliśmy w tym regionie trochę czasu, żeby to wszystko pooglądać i wiedzieć, że to jest też takie miejsce na mapie Europy, gdzie potrzebne są dodatkowe pieniądze.